Warszawa, ulica Wolska. dwadzieścia sześć godzin od śmierci policjanta.
W tym miejscu mieszkał ten chłopak, który dźgnął wczoraj.
To nie to miejsce, to gdzieś tam dalej.
Wolska pięćdziesiąt cztery podobno tu policja. To było tutaj?
Tak.
A gdzie on mieszkał, w którym miejscu?
U mnie w domu.
Pana syn?
Tak.
Proszę mi powiedzieć, jak pan to przeżywa, tą sytuację całą?
Strasznie. I nie chciałbym więcej nic mówić. Do widzenia.
Nie pytamy o więcej. Pytania synowi tego pana dzisiaj zadaje prokurator.
Prokurator w oparciu o zgromadzony materiał dowodowy przedstawił obu zatrzymanym mężczyznom zarzut zabójstwa.
Do wieczora mówiło się tylko o jednym zabójcy.
W tej chwili właśnie to wyjaśniamy, ponieważ pojawiły się dwie informacje. Wstępna mówiła o tym, że mogło być dwóch napastników, natomiast już po wykonaniu pierwszych czynności wynika, że prawdopodobnie osobą, która rzuciła przedmiotem w, tra- w tramwaj, jak również zadała śmiertelne ciosy, jest ten sam mężczyzna, który został przez nas zatrzymany.
Tymczasem dzisiaj sprawców jest już dwóch.
Obaj sprawcy działali z zamiarem bezpośrednim pozbawienia życia pokrzywdzonego i działali wspólnie w porozumieniu. Dzisiaj także prokurator wystąpi do sądu z wnioskiem o zastosowanie wobec obu mężczyzn tymczasowego aresztowania.
Skąd zatem wziął się drugi sprawca? Co się z nim działo? Około dwudziestej drugiej zatrzymali go funkcjonariusze policji, którzy od wczesnego popołudnia bacznie obserwowali to miejsce. W chwili, gdy kilka minut po trzynastej funkcjonariusze zatrzymali pierwszego z napastników, wiedzieli, że drugi może mieszkać w tej samej okolicy. Niewykluczone, że to właśnie on wybił szybę w tramwaju. Dla obydwu napastników to nie była pierwsza wybita szyba.
Proszę,
Ale to jest niebezpiecznie się wypowiadać,
dlaczego się jest niebezpiecznie wypowiadać?
dlatego że tutaj mieszkają ludzie, którzy źle reagują na, na to, jak się do, na nich coś powie.
Mieszkają też tacy, którzy źle, a nawet skandalicznie reagują na zbrodnie.
Mateusz to bardzo dobry dzieciak i, i to, że co się stało, to się stało i się nie odstanie.
Ten chłopak był zawsze najlepszy.